Ale o co w ogóle chodzi z tą latającą bombą sterowaną? No więc chodzi o to, że Japończycy w roku 1944 roku stwierdzili, że wojny już raczej nie wygrają, ich przemysł się kończy i po stratach, jakie ponieśli w bitwie o Midway i w tych innych bitwach morskich, ich potencjał bojowy bardzo mocno zmalał. Fabryki nie nadążają z produkcją samolotów, więc wpadli na pomysł po prostu, jak chyba wszyscy wiemy, o wykorzystaniu pilotów w lotach samobójczych. Nie tylko pilotów, bo są przypadki użycia na przykład całych okrętów, ale o tym kiedy indziej. W każdym bądź razie stwierdzili tak, że po prostu jedyną na razie doraźną chyba formą ataku będą ataki samobójcze, które faktycznie mogą przynieść jakikolwiek większy skutek. I podzielili, że tak powiem, ten koncept kamikaze, tak go nazwali, na takie trzy etapy. Pierwszym z nich był wykorzystanie samolotów już istniejących, czyli mogących przenosić na przykład bombę 250 kg, czyli Zero, tudzież wszystkie inne samoloty torpedowe, i wykorzystanie ich właśnie do ataków samobójczych. Zdali sobie z tego sprawę, że jednak nie mają aż tylu samolotów, a fabryki nie powinny produkować tak drogich i skomplikowanych maszyn tylko w celu ich jednorazowego użycia, więc przeszli do drugiego etapu, w którym było konstruowanie samolotów stricte samobójczych. I tutaj powstało parę konstrukcji i między innymi wymyślono taki samolot, że taki koncept samolotu, w którym będzie bomba uskrzydlona, donoszona przez samolot nosiciel w rejon ataku. Tam samolot się będzie wyczepiał i pilot po prostu lotem ślizgowym doleci sobie do tego na przykład okrętu i w niego się wbije. Koncept został przemyślany, samolot został wymyślony. Na początku miał być to szybowiec, później miał być to samolot z silnikiem rakietowym na paliwo płynne. Niestety japoński przemysł nie był w stanie wykonać tego rodzaju samolotów, tego rodzaju silników, więc zastąpiono po prostu silnikami na paliwo stałe. Trzy silniki rakietowe umieszczono w ogonie tego samolotu. No i bardzo prosto. Podczepiamy pod największy japoński bombowiec, chyba Bety. Donosimy w odległość około 5 km od wrogiej grupy lotniskowców. Odczepiamy samolot, samolot leci, rozpędza się do 700 km na godzinę i uderza w amerykański lotniskowiec. Na praktyce, w papierze to wszystko wyglądało super. Niestety okazało się, że obrona przeciwlotnicza i w ogóle dolecenie do samego celu przez nośniki jest prawie że zerową szansą. Amerykanie po prostu rozstrzeliwali w locie Bety razem z podczepionymi Ohkami. Także to nie bardzo miało racji bytu. Poza tym lot tym samolotem Ohka model 11 był tak trudny, że po prostu mało który pilot był w stanie trafić w statek. Dlatego postanowiono zbudować szybowiec, którym taki pilot właśnie będzie się szkolił w locie. No bo powiedzmy sobie szczerze, no niestety pilot musi umieć lecieć, nawet jeśli ma tylko lecieć raz, to ten samolot w powietrzu utrzymać powinien umieć. Dlatego powstały szybowce na bazie właśnie Ohki 11, które były wystrzeliwane z katapulty i taki pilot po prostu mógł sobie tam chwilę lecieć, dowiedzieć się, jak ten samolot się steruje, jak się nim skręca, lądowało to na płozie, także taki pilot po przeszkoleniu mógł śmiało zasiąść w maszynie samobójczej. Tak jak mówiłem, wadą tego wszystkiego był bardzo mały zasięg, więc Japończycy wpadli na pomysł, żeby zwiększyć ten zasięg i w modelu 22 zastosowano silnik odrzutowy, który miał tam już ponad 20 km zasięgu temu samolotowi dawać, więc to już miało więcej sensu. Na szczęście dla Amerykanów obydwie próby w locie tej maszyny się nie powiodły. Obaj piloci zginęli i trzecia już nie doszła do skutku ze względu na koniec wojny. I tutaj powstaje także właśnie ten model, ten szybowiec dwuosobowy. To już właśnie był podobno na bazie kadłuba Ohki 22. Model dwuosobowy, żeby właśnie jednak ten pilot jakiś tam przeszkolenie zdobył. Nie wiem, czy Japończycy nie posiadali szybowców takich zwykłych, żeby szkolić pilotów, no aczkolwiek na bazie tej Ohki został zbudowany taki szybowiec. Więc pokrótce tak to mniej więcej wyglądało. Taki był sens wykorzystania budowy szybowca dla pilotów samobójców. To tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.